Na pomiarowym.
No właśnie widziałem przez chwilę.
No, na pierwszym sektorze.
Mhm. Właśnie widziałem, jak tego Felipe przejeżdżał.
Tak.
Oj, chuj, zjebałem tą szykanę.
Pierwszy, trzeci sektor był taki.
Ale Felipe jedzie.
Dobra, ja uwielbiam powrót do wyścigu, może to się odpalę.
Jeszcze byś się nacieszył.
Jedziemy jeszcze raz.
Chyba.
Tak jest. Dla ostatni łącznie paliwo paliwa.
I jeszcze za minutę się cieszył z wyścigu.
Oho! Chyba ktoś miał problemy. Chyba Klasa miała problemy z...
Nie, ja chciałem opuścić sesję i ten.
A. No.
I bot mi wyjechał na tor.
Okej, no dobra.
Więc.
Dobra, zobaczmy jak tam. Oho, Felipe coś niby gorszy czas. Pierwszy sektorze.
Kurwa mać. Zahaczyłem.
No. On to już minimalnie poprawił, ale to...
Hubert się poprawia 4 dychy.
Oj!
Nie, mi się znowu wbugowało te pierścienie opony.
Że ty też widzisz w trzecim sektorze te opony?
No.
Właśnie też. Też to widzę.
O, no.
Lewitujące się
Pierdolę.
Jeszcze to się zbugowało ten przejść przejechał, on to i się minimalnie
Mniej gadania, proszę!
O.
poprawił.
NTX jeszcze. Na flizy.
Poprawił się. Minimalnie. Patryk się poprawił sporo. Zobaczmy. No to 20...
Nie ma szans.
I fix!
25. Nieźle.
Dobra.
Ile zalać paliwo, żeby tak...
Będzie walka o to, kto przetrwa.
I się bawcie dobrze.
Dobra, załadujmy
30
Strategia wyścigu.
sobie jeszcze zmieńmy sobie setupy pod wyścig.
Czekaj, no dobra.
Okej.
O, tu jest spoko, bo nie zaczyna się na tych samych oponach.
Dobra. Mhm. Tak, tak.
Zrobię to samo co w zeszłorocznej edycji.
Dobra, 13 i 6 dam. Będzie ok.
I co zrobisz?
I odpalam strategię medy. Zaczynam od medów.
Mhm.
Medy softy.
Ja tak samo. Medy softy.
Albo w najgorszym wypadku plan B, czyli w tym przypadku zaczynamy na medach jedno kółko i na hardy.
A.
Niech się dzieje wola nieba.
Z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Przez chwilę myślałem, że mnie wywaliło, ale nie, tak się przez tak było taka akcja.
Dokładnie.
Ale długo przytrzymał, długo
Go!
Go, poszli!
przytrzymał.
Dobry start, jak zwykle w moim wykonaniu. O, już za dzień dobry ktoś?
Kubelska, no.
O, Walaszek 5 sekund.
This must be a joke.
No kurwa, kanapkę dostałem!
Który taki mądry.
Ja pierdolę.
To ładny początek.
No.
Trzeba ratować, atakować od tyłu.
Najpierw słyszę.
Bez kitu też.
Misiek nie ma skrzydła?
Nie, nie, jest okej.
Ja nie mam skrzydła. I jest chuj, jest kurwa po wyścigu, nie? Ja pierdolę.
Ja mam jeszcze szansę w tym wyścigu grać.
To poka.
Kurwa, kanapkę dostałem w ogóle z dupy, nie?
Oj.
No widziałem, widziałem.
Nie dziw się, ja też dostałem strzała z tyłu. Ktoś postanowił...
Ja dostałem kanapkę, jeszcze mnie obróciło o 180 stopni i nie miałem jak wyjechać, kurwa.
Okay, the start was fine. Let's try and move forward.
Paluch. Paluch, dawaj.
Nie, to jest po zawodach.
Okay, mate, don't worry about the damage. I've got some new strategy options if you go and check your
Ech.
Wirtualny.
MFD.
VSC!
Wirtualne.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
VSC! Kurwa, do boksu teraz zjadę na te hardy, o ja jebę.
Just be careful. VSC deployed. The virtual safety car has been
Kurwa, zjeżdżam, ja zjeżdżam, zjeżdżam, szybko, szybko, szybko. Box this lap, box this lap hard, jedziemy.
deployed. We need to keep a positive delta here.
Patryk zaliczył nie za rządek walnął tylko o ścianę.
Slow down and maintain a positive delta.
Dobra, też lecę.
Understood. Copy that.
Jak zwykle, Pat.
Box this lap, ja pierdolę, ale to jest fart, nie?
Zjeżdżamy.
Ale to jest
A,
Zjeżdżamy.
kurwa...
spoko.
Ale to jest fart, nie?
A w sumie ja też, czemu nie? O, i czyste kółko, od razu jeden.
A wyjechałem! <laughs> Czy ja wyjechałem przed Felipe?
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until we get the green flags.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A co tam, też pojadę na hardy, bo czemu nie?
VSC ending. Wait for the greens.
Czekaj, ty wyjechałeś przed Irolem i przed Felipe.
Fuck. Fuck, dostałem drive-thru.
O Jezu. Za co ty dostałeś drive?
Okay, off we go. Back into the
Przecież ty...
A za Deltę, bo wyjechałem,
race. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice
A...
zanim się skończył VSC.
stop time. We're happy with that one.
O Boże.
Oj, oj.
You only have to stop once now.
Chujowy.
One stop left.
Tylko że jakbyś miał uwalone skrzydło, to musiałbyś zjechać drugi raz.
To dawaj, weź powalcz z nimi, jak się do ciebie. Coś tam popróbuj. Tam.
Jeszcze kurczę, bo nie umiem się przyzwyczaić do tablet, to zrobiłem.
A najgorsze jest to, że jeszcze próbowałem wyhamować przed tym, nie? Tylko Delta mi wróciła o wiele za późno, żeby no, jakkolwiek bić, nie?
Let's use overtake and burn off some of this energy.
Zastanawiam się, czy wszyscy w ogóle skorzystali z, czy wszyscy właśnie z VSC, czy większość.
Ja wykorzystałem. Jak mogłem.
Nie wiem.
Hubert chyba z królem nie zjechali.
Nie zjechał Hubert. Czekaj, sprawdź.
No ale za co ty masz przejazd karny?
Dwóch nie zjechało.
Nie, nie zjechał Kubel.
Zakuna Deltę po VSC jak wyjechałem.
Zjechał tak. Kubel, Hubert, Mar. Oni nie zjechali. Hubert się rozjebał.
No daj Hubert, no.
Hubert, proszę sep!
Okay, we've got a full course caution.
Safety car!
Safety car's out.
Ja nawet mam...
Keep an eye on the delta.
Jeszcze zrobiłem drive-through!
We need to keep it positive to avoid a penalty.
Nie wiem czemu, ale mam wrażenie specjalnie, żeby
Slow down, maintain positive delta.
Yeah, czyste
spowodować safety car. Czekajcie.
The pit box is currently full.
okrążenie razy dwa, yeah.
Stay out on track. Stay out.
Nie, dobra, stracił pan. Nieważne, pobity. Po
Dobra,
I
prostu Hubert.
robię grandę Ferrari.
Proximate PK, czyli to jest przejście przez aleję serwisową?
Walaszek, kurwa!
Right, let's go.
Jo, też.
Come on.
Proxy też wyrowali
That was a
O, to
się.
No.
fantastic stop. Faster than we were expecting.
No, bo wjechał we mnie od tyłu.
A
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
tylko skoro miał przejazd przez aleję serwisową, chyba jeśli dobrze widzę PK, no to nie wiem, jak to będzie interpretowane w ogóle.
O mój Boże, 9. Let's go.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk a
Będą punkty na
Punkty to punkty.
penalty. Slow your pace immediately.
Dwóch jest w DNF-ie, o kurwa, to ja będę w punktach.
Okay, overtake the safety car. You may overtake the safety car.
No spore szanse są.
It's waiting to pick up the leader.
Kurna.
Kurwa, w punktach jestem, ja pierdolę.
No ten moment ja też.
To jest jeszcze początek.
Ale ja zjechałem do boksu.
Ale...
Jestem już w połowie boksu i nagle safety car.
To co się stało, Batman? Czy mi się zbugowało?
Dla mnie to gwiazdka z nieba.
Ja pierdolę. Jakie drive-thru, ej, zbugowałem się.
Ale...
No.
Delta.
Nie miałem ludzi.
Ale ja byłem na zielono, nie?
To możesz odwołać się, jeśli masz nagranie.
Czy jakim cudem mi...
Ale tak musi zjechać do boksu, trochę przewalony.
A jak nie zjadę, to co?
Ale mi się kura zbugowała z...
To chyba po trzech okrążeniach w DSQ.
I najgorsze jest to, że nie możesz
No.
Nie, sorry, ale nie tego, znaczy myślałem,
w trakcie safety cara to zrobić.
No, podczas safety car nie ma.
sorry,
Musisz jechać tą
Nie mogę tego zrobić.
myślałem, że uda.
karą, dopóki safety car.
Ale podczas safety car też ci się tego to nie liczy.
To mogę zjechać, czy nie?
Musisz jechać. No, negatyw.
Nie możesz zjechać zrobić DT.
Podczas...
Nie możesz zjechać, bo wymienić tylko opony.
No ale tego tam uważam na mnie, bo kurczę, mogę mieć ciężarny, jakieś problemy, nie?
Aha.
Ja sobie dojadę na spokojnie do was. Pojadę sobie swoim tempem wolnym.
Misiek, bo gra mówi, że mam cię kurna wyprzedzić, bo jesteś tak wolny.
Znaczy, no wiem, mam problemy, nie?
Właśnie widzę, Misiek. O matko.
A nie chcę, kurczę, driftować właśnie malucha, bo to jest wywalone wewnątrz, to pozamiatane, nie?
Dobra, jakby co będę bliżej tego, bliżej krawędzi jechał.
Nie zjeżdżam do boksu, ja na tych oponach jadę do końca.
No ja tym bardziej na swoich jadę przecież na hardy. Jezu, ale przestrzeliłem teraz.
To też mam twarde. Misiek, bo kurna tak ja mi mówi, weź wyprzedź.
Zobacz sobie, Maluch, że ja mam najlepiej sytuację.
RS tego ty też się wyprzedzisz?
Nie ma. Jestem siódmy obecnie.
Ojej.
No, Maluch uważaj, bo tam jeszcze z tyłu, z przodu są.
Ty sobie...
No chyba, że jeszcze się ktoś rozwali po drodze, no to wtedy może będę w punktach, nie?
No tak.
No, pech mój polega na tym, że dostałem taką kanapkę na pierwszym kółku, że
To zrobiłem już.
Licz na to, że ktoś się rozpierdoli, a na to jest szansa, jeżeli się będą napierdalać ci najlepsi.
No będzie na pewno.
dwóch po bokach i <laughs> nie było co zrobić. No odwołujcie tego se...
Ale uważaj.
To oni tak wolno jadą.
Nie, bo ja jestem ostatni, muszę dojechać do kolejki, żeby safety car wjechał.
Aha, okej. Wszystkie okrążenia razy 4.
I lap dwa razy.
Nice.
Właśnie dlatego ja troszkę przeciągam, żeby na tych medach jeszcze zużytych robić to do mety.
Też jakiś plan.
Maluch weź.
Co oni tak wolno jadą?
No właśnie, kurczę, stary, ja teraz...
Sorry, Misiek.
Ja już dojechałem, więc
Oj.
Ja będę zaraz. Jadę spokojnym tempem.
Aha.
Na pół gazu.
Stało.
No i tak wolno, ja robię sobie miejsca, wy i tak kurna zwalniacie jeszcze.
Maluch walnął się.
No Misiek!
No stary, oni też zwalniają właśnie tak, kurczę, właśnie, no. Bo sam was rozwalę, nie?
I to kurwa jedźcie, a nie narzekacie.
No kurna chciałbym jechać, ale no, debile nie potrafią robić z tego.
Kurna, ja coś czuję, że teraz nie tu rozwalę się
To nie moja wina, że ja jestem czwarty.
Nie, no to... Nie, oczywiście, że nie. To jest wina safety cara, który jest wolny.
Ja się weź ich tam rozwal wszystkich z przodu, a nie.
<laughs> Nie masz psychy. Nie masz psychy.
I weź cyk, kolizja z safety carem.
Jo, panowie, ja już dojechałem.
Ej, Franco!
będzie kolizja z
Nie...
Ale tepnęło kogoś.
safety carem.
Kogoś tepnęło.
No ja i tak mam...
Maja tepło.
Ja tak mam jeszcze drive-through, więc
No. Mala tepnęło, właśnie to widziałem, kurczę.
wyścig w pizdu w sumie.
Ja też mam pizdu.
Ja muszę pojechać skrzydło wymienić.
Bo przez przypadek nacisnąłem przycisk. Zapomniałem, że jeśli nacisnę przycisk do windowania, to
Kiedy ten safety car zna?
nie przerwałem sobie tego. Dobrze, że mimo walnięcia w ścianę, to i tak nie skończyłem wyścig. Bo już powinienem dawno być DNF.
Zbliżamy się do trzeciego sektora.
Będzie safety car is ending.
Proszę.
Tak, bo ja jestem już.
Proszę, proszę.
Tak, raczej tak.
Ale kolizja poszła chyba. Ale było gorąco wreszcie.
Co oni robią?
Gdzieś tutaj już.
Jest,
Teraz.
Okay, get ready to go
Tak.
in this lap, in this lap.
racing again. The safety car is in this lap.
Dobra, czyli mogę teraz zjechać, jak będą zielone flagi.
When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line.
Jak będzie zielona dopiero.
Czyli na następny dopiero.
Safety car in this lap.
Nie.
Nie.
Od
Od razu nie odbębnij.
Co wy tam robicie z tyłu?
razu jak będzie zielono, możesz zjechać. Misiek, co wyprzedzisz?
To uderzył Miśka.
Co wyprzedzasz?
Jak będzie zielona, a ja zdążę zjechać, to odbębnię już.
Aha. Kolizję jeszcze mam, no spoko.
No Misiek, żeś wyprzedził Piotrusa i teraz masz 5 sekund, brawo.
Dobrze mówię, czy na następnym muszę zjechać?
Niespowodowane kolizji miałem, nie?
Na tym będziesz mógł zjechać.
Ja kiedyś też tak chciałem odbębnić, ale stało mi pit stop.
A nie czułem, że była kolizja, nie?
No to na następnym, no trudno.
Ale tam spowalniają.
Słuchaj, może się rozpierdolą.
No.
A nie, mogę, mi pokazuje, że mogę zjechać, więc...
Zapraszam, zapraszam.
Pokazuje mi, że mogę, więc...
Okay, clear.
Dobra?
No, odbębniłem. Jest napisane, że odbębniłem.
Dobra. Dobra. I wiadomo. Teraz licz na to, aż ktoś się rozpierdoli.
O kurde, ale poleciałeś mi się.
No, tak, wiem.
Patrz,
Push, push, use your overtake button. Let's go.
Tak, wiem, tylko sprawa, dobra.
Okay, so the gap to the car ahead, 1.9 seconds.
To za many.
Jakby jeszcze za chwilę ten safety car, nie wiem, czy da się podczas safety car odbębnić karę.
Podczas safety cara.
Aha, dobra, dobra.
Aha, co się stało?
A.
Skręciłem trochę za szybko.
A, maluch out.
Oj.
Dobra.
Oh no, not again.
To jesteś punktem.
Idę się wypisać z tej ligi.
No to ci co jadą, to piąta są.
No,
Tylko żeby to dowieść teraz.
Wszystko w moich rękach, znowu.
Tak się zrobi.
dla mnie po tej kanapce ten punkcik to będzie sukces i tak, więc...
Szczególnie to, że miałeś jeszcze drive-thru i teraz
No.
taki tak z punktach.
No, taki rozpierdola i tak w punktach,
No.
Pani. O!
Przydałby się jeszcze jeden esek.
Aha, boksy jeszcze dopiero jadę, spoko.
Może za chwilę będzie, jeżeli tam z przodu się ponapierdalają, bo już się zaczyna walka.
to wtedy chyba po softy zjadę.
Pierdolę, flashbacki mam z poprzedniego sezonu.
No. O! Nie można.
Okno boksu otwarte, ale ja już pierdolę, nie będę do boksu zjeżdżał.
Here we go again, Jacek.
Tym bardziej, że mam hardy, więc bez sensu będzie zjazd.
Bez sensu. No jedyne co na co to dari po softy.
Brilliant, nice move. Keep going.
Dopiero.
No, tak.
Ale reverse sweep zrobiłeś.
Się bronić na tych oponach, bo jeden błąd i jestem w ścianie.
No.
Misiek ma 5 sekund, ale do Miśka to raczej nie dojadę.
To trzy kurwa broń, nie?
Też jak nam się tempo można.
Na prostej startowej cię wezmę.
No, dobrze. Oj. Znowu mnie ściągło trochę.
Lepsze tempo.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
Nie, nie będę zmienić. Nie ma sensu.
Przed tobą.
To jeszcze była ta edycja jeszcze było te po trzecim kółku chyba.
Oj, kurwa.
Żółta Mark.
Green flag.
Ma żadnych uszkodzeń, nie zastanowił.
Piotr z Tirorem będą walczyć między sobą.
No się napierdalają, nie.
Stawiam, że zaraz który się rozwali.
Pa, pa, oni tu, on, pa! I tu się będą napierdalać, nie? Dobra, jednak nie odpuść.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 8.1 seconds.
Dobra, już skończyliśmy ten etap. Tego się trzyma.
Panowie, róbcie dym, ja potrzebuję tutaj zamieszania.
Oczywiście nie specjalnie pod safety cara, oczywiście.
No, chyba na safety cara to chyba ciężko będzie tam.
A w sensie, jak już to teraz, raczej 1, 2.
A.
Będzie. Tam szybko w sumie ten czas minął, już 21 za chwilę.
No.
O kurde, ale mnie zahaczyło.
A za tydzień to Hiszpania i będzie 50%, czyli pewnie będziemy musieli tak by jeszcze.
Ja pierdolę.
A trochę już z tego co kojarzę inna misa w tej edycji.
O kurde, Mar za mną! A mnie ślizga.
A z tego co to chyba właśnie jest inna nitka toru, oni sobie opisali.
No, bez tej szykany.
Kurwa!
Just 5 laps of fuel
Mhm, tak jest.
Tak, jest inny.
remaining. Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now look, I've put a new strategy option for you in the MFD, so go and have a look.
Muszę zaryzykować, albo zostaję na tym wingu, albo zjeżdżam po sosy.
Tak byś miał punkty. Tak byś miał punkty.
What damage do you have?
Copy that.
Palę.
Mhm.
Dobra, spróbuję, może jeszcze pojawi się efekt.
No, może jakiś VS
Patrix, ja też ryzykuję, bo straciłem lewe skrzydło.
No.
Ja prawe.
No nie jak było bez szczerze.
A za chwilę chyba Mercedesy będą się napierdalać z Felipe. Się kiwają do mnie.
Okay, be careful. We think you're going to start losing some tyre grip anytime now.
Czuję się jak Winston.
Czemu?
Czemu?
Flashbacki z poprzedniego sezonu.
Okay, clear.
Mar się wyspinował.
Mar się obrócił. To dobrze. Dobrze, że zostałem na torze.
Ten już wrócił na to.
Okej. No ale Marko ma widzę.
Ważne dojechać już na tej pozycji niż trzymać.
No to i tak byłem na tym. Puste tempo na sobie.
Kurczę, nie. Proponowałem, żeby jeszcze ja w ogóle na ostatnio.
Ja gdzieś się tu puszczę. Dobra,
Moje.
Kurwa, no i straciłem znowu lotkę.
jedź, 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 jedź. Jedź. Masz lepsze tempo, masz lepsze opony. Także ja tu nie będę walczył.
Prawą lotkę na żółto.
Czy Mar stracił jakąś lotkę?
Mhm.
Ale rozumiem, ja ci nie przyjebałem.
Nie, bardziej po mojej. Po mojej znowu.
A, spoko, spoko.
Bo to chcę najbardziej wiedzieć. Bo 3 kółka do końca, a ja muszę wytrzymać na tych 3 do mety.
Niech się jeszcze ktoś rozwali.
Ja tym wątpię.
A raczej ja już bym na to nie liczył.
Nie, ja proponuję, żeby Nie,
Za duża strata w większości. Jedynie co to Mar może mnie dogonić i w jednej kwestii.
ja proponuję, żeby wszyscy dojechali do mety bezpiecznie, naprawdę.
Powiem ci tak, jeżeli MTX dogoni Felipe, to raczej nie będzie, to nie będzie bezpieczne, raczej mi się wydaje, walka.
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
Czy ktoś powie mi, czy Mar ma jakieś uszkodzenia?
Już sprawdzam. Zajebista kamera. Nie, nie ma uszkodzeń.
O Boże, nie.
Ma uszkodzeń.
To będę musiał sobie jakoś bronić. Albo liczyć, że Mar ponownie się obróci.
Ale patrząc na to, że już chyba drugi raz się
Bo ja zyskałem na tym błędzie Mara.
Ja w ogóle wyczułam, że
To znacznie.
ja wyczułam za chwilę, że jeszcze wyrwę trójkę, no bo już mam wcześniej toru.
Ale Piotr zjechał do boksu.
Chyba Wing!
Czekaj. Jeszcze szykuję mu winga. Nie, nie szykuję mu winga. A on zmienia po prostu na softy. Ale ten za dużo.
Jeszcze tutaj?
Okej, wjechał, bo i tak jest, to będzie piąta pozycja. Po prostu wjechał.
Nie do końca, zobacz wtedy, że ja już jestem tutaj.
Dawaj. No, tak. Teraz po przejmach w direct. Chociaż.
No jestem na granicy DRS-a, ale on ma być opony, on ma skrzydło, więc nie ma.
No, po ptakach, po ptakach.
Po ptakach. Była szansa, niewielka była.
Ja, no jakby jeszcze trochę dłużej. O, ale, no po kontrze, ale nie, no to już taka strata to nie.
Jak jadę na tym wingu, to nie dziwię się. Coś Mar traci tempo, bo widzę, że stracił do mnie bardzo.
O. Nie ma uszkodzeń, ale traci 3 sekundy swojego najlepszego czasu. Po prostu chyba.
Chyba opony zrobiły mu swoje.
Też czekaj, to on. Jezu. Sprawdzam. O, wyjechał.
On szybciej zmieniał chyba na medy, nie? Chyba to od razu.
Ale Felipe zjeżdża! Aha, bo. Co?
Oni startowali chyba na medach i zmienili na medy.
Ale.
Mhm.
To w tym. O Boże, zjebali. O. O.
No trochę bez sensu, że dopiero teraz, na ostatnim kółku.
No, no to też się zdziwiłem właśnie, ale chyba. Albo przez przypadek zmienili z medów na medy.
I możliwe
Może.
Nie no, tylko taka, nie no, tylko taka opcja.
tak było.
Albo po prostu Felipe ma wyjebane i miejsce no tyle, ale na ostatnie kółko bez sensu.
Ciekawy jestem, kiedy przyjdą się cieszyć i ten MTX wiadomo z kim.
NTX i Lowe są na podium, ale...
Dobra.
Ja się dopowiem.
Wtedy boli was potęga Mercedesa. Zaraz poleci.
Ostatnie okrążenie.
Ja powiem tak, z tego co widzę, to mają lepsze tempo, ale wiadomo, tutaj się każdy ściga do zabawy, więc...
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
No nie dla nich.
Oni tam. Ja się powiem tak, ja mam podobne tempo do Piotrusa, więc no, ale wiadomo, ważne, żeby czuć zabawę z tego.
Tak, ja zaryzykowałem mocno z tym wingiem.
Tak to powiem.
Powiedziałem, ciu, ryzykuję.
No Stanford wygra.
Jak wygram, to na Operii to wygram. Jak nie, to i tak fajnie było.
Jedziesz, jedziesz?
Ale przynajmniej dobre punkty. O, Piotr trójka.
To mi tak nic nie da.
Ale no, sobie tak myślałem, że już nagle 3 sekundy do niego straty masz, a to zauważyłem, że to do Felipe, kurwa. No, przynajmniej to plus jest
No Maryn, ja już spokojnie dowiozę to.
przynajmniej punkty.
Cenne punkty do Alfy.
No przynajmniej punkcik, biorąc pod uwagę to, co się stało na pierwszym okrążeniu, to...
Chłopie, u ciebie taki rozpierdol i punkt jeszcze do tego.
Jak nic nie odwalę, to dowiozę czwórkę dla Astona.
Piekła trochę do nieba. PC.
No.
Nie no, Bakus, kurwa, ty z piekła do nieba, faktycznie, bo taki roz...
No tak, bo ja... Jeszcze mnie tak wywaliło.
Dokładnie.
Tak jest.
No, powiedzmy, że nie wszyscy.
No.
No ci, co dojechali w top 10, to tak.
Tak, ale mało.
Jak to się mówi, cieszyć się z każdego punktu, jaki się zdobędzie w ogóle.